Cześć. Kilka klipów wstecz zapowiedziałam, że opowiem o potrzebach duszy. To dziś jest ten klip i przepraszam, że kilka klipów minęło, ale miałam je po prostu tak zaplanowane. Potrzeby duszy. W swojej wizytówce nadmieniłam, że w swojej pracy chcę zawsze połączyć niebo i ziemię. I myślę, że ten klip będzie właśnie taką reprezentacją łączenia nieba z ziemią, ponieważ mówienie o duszy już jej kryteriami jest bardzo, bardzo niebiańskie, ale potrzeby duszy łączą się z naszym losem, z naszym dobrobytem, z naszym dobrostanem nierozerwalnie. Czyli mówienie o potrzebach duszy jest i niebiańskie, i bardzo ziemskie. I o tych dwóch aspektach trzeba pamiętać, kiedy mówimy o potrzebach duszy. Z tego kawałka niebiańskiego dusza pragnie jednego. Pragnie jak największego współczynnika światła. Wywodzi się z ogromnego źródła światła, które jest bardzo różnie nazywane, ale nie będziemy się dzisiaj źródłem zajmować. Zajmujemy się drogą duszy. U wszystkich badaczy dusz powtarza się zawsze jeden motyw. Motyw taki, że aniołowie mają swoją hierarchię. Istnieje taka mandala hildegardiańska, w której wyraźnie widać, że jest kilka, kilkanaście kręgów tych aniołów. W Biblii mamy opisanych serafinów, tronów, cherubinów, zwykłych aniołów. Rzeczywiście hierarchia wśród istot świetlistych istnieje i polega na tym, na ile dany anioł mocno świeci. Po ziemsku rozumując, jak bardzo wypełniony jest miłością. Czyli aniołowie posuwają się ku źródłu, obrastając w miłość, mając coraz większy potencjał światła. Im wyższa hierarchia aniołów, tym większą miłością i większym światłem emanują. No i teraz pytanie. Już wiemy, że aniołowie chcą posuwać się w kierunku źródła swoją świetlistością i swoją miłosnością. Jak się ma to do ziemi? Dusza planuje na ziemi swój pobyt, ponieważ jest to dla niej szansa obrośnięcia w światło i podwyższenia swojej miłości. Dlaczego? Jakim cudem akurat jest to możliwe na planecie Ziemia? Z powodu tego, że ona bardzo nisko wibruje, jest tu sporo lęku, jest tu sporo bólu, jest tu sporo rozczarowania, winy, wstydu, wszystkich uczuć, które bardzo mocno nas traumatyzują. W czasie bólu i w czasie traumy Dusza przechodzi przez niesamowity proces, mianowicie zaczyna wydzielać mgłę. To jest opis Hildegardy z Bingen, ale rzeczywiście nawet widać to, pracując na poziomach energetycznych, widać tą mgłę, która potem ewoluuje w różnego typu ciężary, smołę, kamienie, gęstszą mgłę. Wszystko to, co my określamy w swoim ciele jako jest mi dziś jakoś ciężko na wątrobie, na kręgosłupie, w głowie, w nogach, w kolanach. To są energetyczne ciężary powstałe z zasmucenia duszy, wtedy, kiedy przeżywamy coś ciężkiego. To, co widać również na poziomie energetycznym, to jest to, że kiedy my zaczynamy zwracać uwagę na tą ciemność, na te ciężary, podchodzimy do nich i aplikujemy tam miłość, swoje zainteresowanie, swoją obecność, swoją uwagę. Tak jak dorosły, dobry dorosły kocha dziecko, gładzi to dziecko, jest tym dzieckiem. Więc kiedy my jesteśmy w stanie być takimi kochającymi dorosłymi dla swoich ciężarów, dla swojej ciemności duchowej, to one zaczynają transformować. Stąd w ogóle jest ta nazwa transformacja. Ciemna tkanka zaczyna transformować w coraz jaśniejszą, aż w końcu zamienia się w światło. Oczami duszy dokładnie widać ten proces. Nie są to jakieś legendarne, mityczne przekazy. Mówię w tej chwili o swoim doświadczeniu zawodowym. I kiedy my transformujemy ciemności i ciężary w światło, duszy przydarza się to, na co liczy na planecie Ziemia, że będziemy w stanie skontaktować się z nieprzyjemnymi rzeczami w środku i obdarzyć je miłością. I tu zaczyna się cała odyseja duszy, ponieważ my wcale nie chcemy kontaktować się z tym, co nieprzyjemne. My uciekamy od tego, podobnie jak uciekamy od choroby. Wywalcie ją ze mnie, wytnijcie, atakuje mnie ktoś obcy. W taki sam sposób odcinamy się alkoholem, spaniem, cukrem od różnych nieprzyjemnych przeżyć w naszym ciele. Bo ciało niesamowicie współpracuje z duszą. Ciało non-stop podsuwa nam pomysły, w jaki sposób transformować w światło trudne wspomnienia. A to nas coś boli, a to nas coś kłuje, a to gdzieś jest nam ciężko. To są wszystko sygnały współpracy duetu ciało-dusza. Jeśli tylko zwrócimy na to uwagę i obdarzymy to obserwacją, uważnością, kontaktem i miłością, nasza dusza wzrasta w świetle. To jest jej największa kariera, potrzeba i oczywiście łączy się z transformacją, łączy się z rozwojem osobistym, łączy się z terapią. Ja już wiem, że zaczynam mówić tak, jak dawniej grało się w pomidora. Na każde pytanie odpowiadało się pomidor.
A ja na każde pytanie odpowiadam transformacja. I rzeczywiście największą potrzebą duszy na Ziemi jest transformacja. Jest to, żebyśmy bardzo świadomie traktowali wszystkie swoje przeżycia, bo dusza schodzi tu w konkretnym celu i właściwie od naszej świadomości zależy, czy ten cel zrealizuje. Czy dusza może cofnąć się w rozwoju na planecie Ziemia? Tak. Dusza sporo ryzykuje schodząc tutaj, bo to jest planeta pełna bardzo ekstremalnych przeżyć, w których możemy ugrzęznąć jako człowiek i potem już tylko narzekamy, przeżywamy ten ból i nie posuwamy się w kierunku transformacji, czyli w kierunku obdarzania uważnością, kontaktem i miłością wszystkich trudnych przeżyć w sobie. No, to taka jest największa potrzeba duszy. Myślę, że o innych potrzebach też jeszcze wspomnę, ale wszystko po kolei. Co myślicie o takiej potrzebie? I najważniejsze pytanie, czy dogadujecie się z własną duszą i realizujecie tę potrzebę? To pozdrawiam bardzo świetliście i bardzo miłośnie i bardzo duchowo. I dzięki za spotkanie. Pa.